Dzień dobry, <clears throat> witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym opowiedzieć, dziękuję, o realizacji zadań statutowych w poprzednim roku szkolnym, które realizowaliśmy w naszym przedszkolu w Akademii Przedszkolaka. W poprzednim roku szkolnym mieliśmy 57 dzieci w czterech oddziałach, dwa oddziały specjalne i dwa oddziały ogólnodostępne. Oddział ogólnodostępny 0, w którym było 23 dzieci i oddział ogólnodostępny poniżej grupy 0 i podobna sytuacja analogicznie w grupach naszych terapeutycznych, specjalnych, oddział 0 i oddział poniżej 0. W naszym przedszkolu w ubiegłym roku do naszego przedszkola uczęszczały dzieci urodzone w latach 2017-2012, więc przekrój był dosyć duży. I mieliśmy również dzieci z niepełnosprawnościami w postaci niepełnosprawności ruchowej, początkowo troje dzieci, od 1 grudnia czworo, niepełnosprawność sprzężona, dwoje dzieci, od 1 października ta liczba zmieniła się na troje, dzieci z autyzmem czworo, zmieniła się potem ta liczba na troje i dzieci z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim jedno dziecko. Te zmiany tutaj, które Państwo widzicie, wynikają z faktu, że w trakcie uczęszczania dzieci do placówki poznajemy dzieci, często w trakcie dostrzegamy różnego rodzaju deficyty i trudności w funkcjonowaniu i dzieci są kierowane wówczas do poradni psychologiczno-pedagogicznej, bądź też orzeczenia, które posiadają, są zmieniane wskutek tego, w jaki sposób dziecko funkcjonuje i też odbywają się rediagnozy i czasami te orzeczenia zmieniają swój charakter. W naszej placówce odbywają się w związku z taką dużą liczbą dzieci z orzeczeniem zajęcia specjalistyczne i są to zajęcia typu rehabilitacja ruchowa, integracja sensoryczna, terapia pedagogiczna, terapia logopedyczna, terapia ręki, arteterapia, zajęcia w kręgu, aktywne słuchanie muzyki według Patty Strauss, program aktywności KNIL-ów czy trening umiejętności społecznych. Zajęcia są dobierane według zaleceń, które dzieci mają zawarte w orzeczeniach o potrzebie kształcenia specjalnego. I tutaj kilka zdjęć przedstawiających naszych podopiecznych w trakcie różnych form zajęć specjalistycznych. Tutaj Państwo widzicie zarówno zajęcia z rehabilitacji, jak i z integracji sensorycznej. Staramy się nieustannie doposażać naszą placówkę w różne sprzęty, o których terapeuci, którzy przychodzą do nas zatrudnieni dodatkowo na realizację zadań z zakresu wczesnego wspomagania rozwoju czy orzeczeń, często nam zgłaszają, że potrzebują jakiegoś rodzaju sprzętów i oczywiście zawsze takie sprzęty też jesteśmy w stanie dokupić. Tutaj też widać dzieci, które uczestniczą w zajęciach integracji sensorycznej, panele dotykowe, maglownica, różnego rodzaju podwiesia, które mają kształtować sfery proprioreceptywne. Tutaj też elementy różnych form terapii, terapii pedagogicznych, panele podświetlane, panele wodne, powietrzne. Także ponieważ ta różnorodność tych zaburzeń u dzieci jest bardzo duża, w związku z tym też wymagają one wielu dodatkowych pomocy. Terapia logopedyczna, gdzie oprócz klasycznej terapii stosujemy również elektrostymulację u dzieci, jedna z takich nowszych metod do tego, aby pobudzać u tych dzieci z trudnościami pracę mięśni w sferze orofacjalnej. Tutaj również klasyczne zajęcia z terapii logopedycznej. Nasze dzieci dosyć chętnie w tych zajęciach uczestniczą. Większość dzieci też u nas realizuje wczesne wspomaganie rozwoju. Oczywiście oprócz zajęć specjalistycznych mamy również zajęcia dodatkowe dla wszystkich grup ogólnodostępnych i są to zajęcia rytmiczno-taneczne, język angielski, religia, gimnastyka dla smyka, terapia logopedyczna, kodowanie, aktywne słuchanie muzyki, origami, ćwiczenia gimnastyczne metodą ruchu rozwijającego i zajęcia artystyczno-plastyczne, tak żeby też te dzieci pobudzać i rozwijać ich zainteresowania. Więc tutaj kilka też przykładowych zdjęć z tego, jak dzieci spędzają u nas czas. Staramy się być kreatywni, twórczy, wychodzimy poza również placówkę i zapewniając dzieciom bezpieczeństwo, też dajemy im się zrealizować w trakcie takich podwórkowych zabaw, nazwijmy to, z czasów mojego dzieciństwa, bo wiemy, że teraz wszystkim się spieszy i takich zabaw jak chociażby malowanie kredą dzisiaj brakuje. No tutaj też staramy się być twórczy i nauczyciele wykazują się dużą kreatywnością. Dzieci malują makarony, zbierają kwiaty, włączając w to różne prace. Tutaj jest przykład zajęć ruchowych, gdzie też również wykorzystujemy sprzęty, które zakupujemy też głównie dla dzieci z orzeczeniem, aby też i pozostałe dzieci mogły korzystać i pobudzać swoje strefy rozwoju.
Mamy zajęcia rytmiczne, tak, mamy zajęcia plastyczne, obchodzimy również uroczystości i dni nietypowe. Tutaj Państwo macie przegląd nie wszystkich, ale chociaż części tych uroczystości, chociażby czy Dzień Pomarańczy, Dzień Grzyba, Światowy Dzień Mycia Rąk, Międzynarodowy Dzień Osób z Niepełnosprawnościami, Andrzejki, Mikołajki, Tłusty Czwartek, Dzień Dziecka, czyli takie klasyczne święta, które w większości placówek są obchodzone. Staramy się, żeby dzieci poznawały na miarę oczywiście możliwości wynikających z sytuacji, w jakiej jesteśmy, żeby poznawały tą bliską, lokalną rzeczywistość. Dzieci były na poczcie, było też uroczyste pasowanie na przedszkolaka. Obchodzimy tydzień dyni, gdzie dzieci poznają, czym jest ta dynia, co znajduje się w środku i co fantastycznego możemy zrobić. Mamy konkursy dyniowe, gdzie rodzice wspólnie z rodzicami dostarczają nam fantastycznych prac. Obchodziliśmy Dzień Czarnego Kota, ale również obchodzimy święta patriotyczne. Jesteśmy w te święta również z dziećmi, śpiewamy hymn, odwiedzamy miejsca pamięci w naszym mieście. Obchodzimy Światowy Dzień Postaci z bajek, przypominamy dzieciom o klasycznych bajkach, które rozwijały i wnosiły pewne wartości do rozwoju dziecka. Na miarę możliwości organizowaliśmy również liczne warsztaty, jak dekorowanie pierników i wizyta świętego Mikołaja. No niestety z uwagi na sytuację trudną Mikołaj witał dzieci z ulicy, ale no jednakże ta radość też była olbrzymia. Widać, że dzieci tutaj z nosem przytkniętym do szyby, no jakoś sobie radziliśmy i wzajemnie z Mikołajem śpiewaliśmy, machaliśmy i prezenty oczywiście dla dzieci również były. Obchodziliśmy też uroczystość z okazji Dnia Babci i Dziadka. Nagrywaliśmy te uroczystości tak, żeby też rodzice i najbliżsi dzieci mogli w naszym tym życiu przedszkolnym uczestniczyć. Obchodziliśmy też Dzień Dinozaura, pierwszy dzień wiosny, Wielkanoc, tak, gdzie do dzieci przyszedł zajączek. Mamy wtedy wspólne śniadanie wielkanocne, uczymy też takich tradycji. Obchodzimy Światowy Dzień Autyzmu, Dzień Pszczoły, Dzień Strażaka. No i tutaj też oczywiście jeszcze jest święto patriotyczne z drugiej grupy. Na miarę możliwości dzieci spotkały się też z policjantem, dzieci uczyły się programować, zbieraliśmy karmę dla zwierząt, dla Fundacji Animal Ghost. Organizowaliśmy gwiazdkową zbiórkę żywności, gdzie udało nam się bardzo dużo jedzenia zebrać i przekazaliśmy tą żywność dla osób wraz ze współpracą z MOPS-em, dla osób najbardziej potrzebujących z naszego miasta. Zorganizowaliśmy przesiewowe badania okulistyczne dla dzieci, byliśmy z nimi w zoo w Płocku, byliśmy na spektaklu, zaprosiliśmy Arkadiusza Gwizdałę na pokaz baniek, to był finalista edycji Mam Talent. Braliśmy udział w projekcie Jesteśmy różni, lecz równie ważni. Braliśmy udział również w zbiórce organizowaną przez Komendę Powiatową Policji w Gostyninie, gdzie różne produkty wskazane przez policjantów przekazaliśmy na rzecz również osób potrzebujących. Braliśmy udział w międzyprzedszkolnym konkursie Przedszkolak Bezpieczny na drodze, Szkolne przygody gangu fajniaków i konkursie plastycznym i recytatorskim Marii Kownackiej o uśmiech Plastusia. I tutaj też kilka takich wydarzeń. Nasi rodzice piekli również ciasta, które przekazywaliśmy na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, włączając się w tą akcję. A tutaj jest właśnie efekt akcji zbiórki dla Animal Ghost i paczki, które uzbieraliśmy i które żeśmy uszykowali, żeby wraz z MOPS-em przekazać dla tych najuboższych i najbardziej potrzebujących mieszkańców naszego miasta. Zorganizowaliśmy konkurs Stroiki Wielkanocne, żeby też łączyć ideę wolnego spędzania czasu rodziców z dziećmi. No i to nasze już takie tradycyjne, uroczyste śniadanie wielkanocne, na które dzieci zawsze czekają i też rozbudzamy tradycję obchodzenia świąt wielkanocnych. Tu Państwo widzicie badania okulistyczne, przesiewowe, które dały fajny wymiar wskazania dzieci, które już potrzebowały okularków. Te dzieci już noszą okulary, są już pod opieką stałą okulistyczną, więc również akcja miała taki fajny wymiar. No i na kolejnym zdjęciu nasze dzieci biorą udział w warsztatach przyrodniczych, tworzą na Dzień Mamy las w szkle. Tutaj jesteśmy w zoo. No i ten pokaz baniek mydlanych. I tutaj zbiórka właśnie organizowana przez Komendę Policji w Gostyninie i nasze dzieci z dyplomami za udział w konkursach, o których wcześniej wspomniałam. To jest tak pokrótce to, co się działo w takim okresie u nas przedszkolnym. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany, to większość naszych wydarzeń mamy również na naszej stronie i naszym Facebooku przedszkolnym. Dziękuję.
Dziękuję, pani dyrektor. Proszę bardzo, czy pytania do pani dyrektor? Pan radny Stanisław Lewandowski, proszę.
Ja tym razem nie mam pytań, bo tyle, co pani przedstawiła, to przyprawia o zawrót głowy. Natomiast no, cieszę się, bo dobrze to rokuje na przyszłość. Dzięki.